Gasły spojrzenia. Ty ruch jakiś mije.
W ekranie szukasz sensu, choć świat ci ucieka. Zamiast spojrzeń masz piksele, zamiast duszy człowieka. Każdy klika w pustkę, gdzie cisza już krzyczy. Miłość to nie w feedzie, prawda w algorytmie znika w ciszy. Kiedyś twarz mówiła więcej niż tysiąc słów. Dziś emocje w emotikona, sztuczny znów i znów. Patrzysz w tło, widzisz siebie, lecz to tylko cień. Zatraciłeś człowieka, by być kimś w sieci dzień po dniu. Dzień w dzień.
Puste oczy, zero w nich życia. Martwy błysk, jakby zgasł ten dawny świt. Świat przewijasz, lecz nie widzisz nic. Wszyscy online, lecz w środku nic. Zgasły spojrzenia, zamknięte drzwi. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk.
Przy stole cisza, każdy patrzy w szkło. O, kiedyś rozmowa, dziś tylko scroll. Wirtualne uczucia, wirtualny ból. W realnym świecie nikt nie ma już ról. Nie znam twarzy ludzi, których mijam co dzień. Wszyscy patrzą w dół, jakby szukali nadziei pod ziemią. Świat płonie, ale nikt nie krzyczy, bo liczy się tylko, kto lepiej się wyciszy.
Puste oczy, zero w nich życia. Martwy błysk, jakby zgasł ten dawny świt. Świat przewijasz, lecz nie widzisz nic. Wszyscy online, lecz w środku nic. Zgasły spojrzenia, zamknięte drzwi. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk.
Dzieci rodzą się w świetle ekranów, nie znają dotyku, nie znają rodziców planów. Szkoła to czat, rodzina to feed, a wszystko co czują to sztuczny beat. Ojciec patrzy w telefon, matka w profil. Czas im ucieka, a życie się pierdoli. Świat niby szybki, a ludzie w miejscu. Wirtualne życie bez sensu, bez stresu.
Puste oczy, zero w nich życia. Martwy błysk, jakby zgasł ten dawny świt. Świat przewijasz, lecz nie widzisz nic. Wszyscy online, lecz w środku nic. Zgasły spojrzenia, zamknięte drzwi. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk.
Nie ma już spojrzeń, tylko selfie w lustrze. Nie ma już ciszy, tylko dźwięk, co tłum przytłacza. Serca biją w rytmie powiadomień. Każde ping to nowy oddech w systemie. Wszyscy chcą być kimś, kogo nie znają. Żyją w kłamstwie, które sami sprzedają. Świat płacze w ciszy, a ludzie się śmieją, bo łatwiej jest udawać, niż przyznać się do nadziei, do nadziei, do nadziei.
Puste oczy, zero w nich życia. Martwy błysk, jakby zgasł ten dawny świt. Świat przewijasz, lecz nie widzisz nic. Wszyscy online, lecz w środku nic. Gasły spojrzenia, zamknięte drzwi. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. Puste oczy, zero w nich życia. Martwy błysk, jakby zgasł ten dawny świt. Świat przewija, żyć, nie widzisz nic. Wszyscy online, lecz w środku nic. Gasły spojrzenia, zamknięte drzwi. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk. W ekranie raja, w sercu pył i krzyk.